Zagraj mu, hop, o jeden, dawaj, hop. Hop, jest. Tak, zagraj mu. Po ziemi.
Jest.
O właśnie. Super Julek, o to jest dobra piła.
Chodź.
Dawaj, Hansi, uważaj.
Jest sina.
O i spokojnie przyjął. Spokojnie wypoczywam i jadę dalej. O, dawaj.
Jest bryłka.
O i teraz możesz jechać.
Hop. Hop. Jest Julek. Jest. Ta kamera nagrywa?
Nagrywa, nagrywa.
Mój.
Teraz możesz jechać.
Hop. Hop. Jest Julek. Jest.
Siadzik! Rozciąganko! Od razu idzie, to jak to jest wiesz.
Żyjemy, żyjemy, hop, hop, chodź. Szukaj, tak. Nie wchodź, Olek, nie wchodź mi w pole, trzymaj plan swój. Graj, graj! Tak jest, tak jest i wprowadzam, nie dało rady, znowu wycofuję. Dołem, dołem, oddaj niebiescy, macie piłkę, hej, niebiescy jedziemy, teraz niech żółci bronią. Dawaj. Jest. Ej, ale panowie, gadamy ze sobą, gadamy, tak jest Grzesiu, brawo. Tylko nie przekraczaj pola, tylko do niego wyjście, tak. Tak już następny środkowy, tak, następny. Tak. Szukaj, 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 no wykorzystaj to. Tak, gramy czerwoni. Żółci dalej do odbioru. Nie ma, nie ma, to jest. Poczekaj, teraz czerwoni gramy, wy przy piłce jesteście.
Fernando.
Dawaj.